Hej, szczurze lądowy. Zapraszam na pokład.
Zgrabna łódeczka.
No. Swoją drogą idę zakład, że większość łajb tutaj nigdy nawet nie wypłynęła z zatoki.
Ale ty masz inny plan.
Chcę cię porwać na parę godzin. Zabawimy się.
Okej, brzmi nieźle. Wchodzę w to.
No i to mi się podoba. Płyniemy. Tylko znajdę ten pieprzony guzik od... Ach, pieprzyć to. Zimuraju, naprzód.
Fajna gitara.
To unikatowy Lancaster. Jeden z 5 modeli tej serii, drugi wisi w gabinecie szefa Militechu. 3 pozostałe chuj wie gdzie. Ma przebiegunowany magnes w pick-upie, chyba nowe progi i zamontowane vibrato Kaimaru. Te rdzawe przebarwienia na strunach to podobno krew Denisa Forda, tego bluesmana.
To twoja piosenka? Nie kojarzę jej.
Bo to nowy kawałek. Mam w głowie pomysł na riff. Czuję, że wyjdzie z tego zajebista rzecz.
Dobra, to powiedz wreszcie, o co chodzi.
O życiowe pętle.
Czyli?
No pętle. Zamykasz jeden rozdział, otwierasz drugi. Życie składa się z takich pętli. Opowiedział mi o nich mój guru.
Guru.
Tak, mam swoje duchowe potrzeby, Wi. Odwiedzam Kiana co parę lat. Ma zajebistą jurtę w Tangalanie. Totalne odludzie, łącznie z blokerami sieci. Ostatnio powiedział mi, że potrzebuje zamknięcia, wyrwania się z pętli. Dlatego tu właśnie jesteśmy.
To zamknięcie. Chodzi ci o Johnny'ego, o twoją walkę z cieniami.
Nie. Może trochę tak. Bo wiesz, zrobiłem karierę, zgarnąłem szmal. Bez Johnny'ego da się żyć. Ale o nim nie da się zapomnieć. Czasem, kurwa, chciałbym po prostu wyrzucić go sobie z głowy.
Chyba wiem, jakie to uczucie. No i co z tymi pętlami?
Chodzi o to, że swój pierwszy naprawdę dobry kawałek napisałem właśnie na morzu. I teraz znowu coś mi zaczyna ciekawego wychodzić spod palców. Pętla.
A ta pierwsza piosenka znam?
Bleed the Beat. Napisałem ją w czasie chałtur na statku, wiesz, jacht turystyczny, kilka pokładów, baseny, bajery. Wszyscy myślą, że to kawałek o dojeżdżaniu korporacyjnych faszystów.
A tak naprawdę?
Całymi dniami i wieczorami zasuwałem z tacą, rozdając drinki. A potem komponowałem, aż sobie zdarłem opuszki do krwi. Potem musiałem uważać, żeby nie poplamić tej ich porcelany. No i wyszedł kawałek o krwawieniu pod okiem bogaczy. Resztę dopowiedzieli sobie inni. No ale to był hit. Jeden ze słynnych numerów Samuraja. Ten nowy kawałek też taki będzie. Przełomowy.
I potrzebowałeś do tego towarzystwa?
Potrzebowałem do tego ciebie, Vi. Ostatnio dużo myślałem o całej tej aferze z Askrax, o naszych rozmowach, no i o tobie. Przyniosłeś zmiany, Vi. Poczułem się z tobą tak, no wiesz, do tej pory stałem w miejscu.
A teraz?
A teraz myślę o nowym kawałku. Myślę o nowej płycie. Wiem, że będzie zajebista. Inna. Wszystko będzie teraz inaczej. To się chyba nazywa olśnienie.
To się nazywa dojrzewanie.
Zobaczysz, koniec z awanturami, z szemranymi akcjami. Koniec. Ale od jutra.
Okej, teraz czas na chwilę wyzwolenia. Może kurwa mi pomożesz zamiast stać i się gapić.
Chaos i zniszczenie? To lubię.
No, to łap coś ciężkiego.
Ale nie szkoda ci jachtu?
Błagam cię, myślisz, że nazwałbym swój jacht Simuraj? To nie moja tego kutasa, Elbikowaczka.
A czyja? Kowaczka? Tego Kowaczka?
<laughs> Nie zdążyłem mu podziękować za aferę z Askrak i parę innych jego zasług. Wybierz sobie coś i rozwal. Na jego koszt.
Dobra, rozwalmy tę łódkę.
No, witaj wśród żywych.
On albo oszalał, albo wreszcie zmądrzał. Kurwa, nie mogę zdecydować.
Pomóż mi z tym chujstwem.
Watson Hall, Noc w każdą środę o 10 wieczorem. Tylko na WNR.
No, dzięki. Masz jeszcze siłę?
Pamiętasz siebie na tym wysypisku? On jest teraz w podobnym miejscu. To jego drugie narodziny.
Czas na finałowe boom. Czyń honory.
Kurwa, idealnie. Chrzest ognia, chrzest wody.
Za wyrównane rachunki!
O kurwa, tak. Kowaczek, ty chuju! Ścigamy się do plaży. Chyba zacznę pływać w tym swoim basenie. Chodź tu do mnie. Tylko nie oddychaj zbyt głęboko. Zaczynam czuć ten fetor.
Pięknie płonie.
Cholera, coś nie wybucha. Ktoś już na pewno zauważył płomienie. Jeśli uratują tę łajbę, to szlag mnie trafi. Może powinienem tam upchać więcej kanistrów. Albo kupić C6 na czarnym rynku, jak myślisz? Nie ma. Fajnie było, co?
Wariat jesteś.
Ale zatańczyłeś na krawędzi ze mną. Fajne uczucie, co?
Miałem inne wyjście?
<laughs> Nie, nie, nie udawaj, że to wszystko cię nie dotyczyło. Mogłeś wycofać się w każdej chwili. Dzięki, Vi. To był niezły wieczór. Jak pierwsze próby w samuraju. Nieporadne, ale prawdziwe. Zajebiste.
Ciekawy zwrot akcji, przyznaję.
Spierdalajmy stąd, zanim zawieje od tamtej strony i poczujemy smród. Podwieźć cię?
Jasne.
No to chodź.